Cześć, witajcie na kanale Skrzypek z poddasza w kolejnym grudniowym materiale. Dziś przyjrzymy się czemuś z przeszłości, to znaczy moim książkowym wyborom z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jest to podsumowanie, które właśnie wtedy nagrywałam i nigdy go nie opublikowałam, więc, więc jest to nowy, stary materiał. I plan tego filmiku będzie taki, że za chwilę zobaczycie właśnie tamte moje wybory. Później wrócę ja z teraźniejszości i odniosę się do tych książek, które wybrałam wtedy. Mogę wam tu powiedzieć, że mniej więcej ze swoimi wyborami się zgadzam, ale wróciłam też do swoich starszych nagrań sprzed roku wcześniej, czyli z dwa tysiące osiemnastego roku, z moich wyborów książkowych wtedy. I powiem wam, że nie dosyć, że dzisiaj na pewno o większości z tych książek bym nie wspomniała, to nawet bym po większość z nich nie sięgnęła. Więc tak. Ale też dwa tysiące osiemnasty akurat był takim rokiem, że, że był on dla mnie na maksa trudny i jako rok całościowo był to jak do tej pory najtrudniejszy rok w moim życiu, mimo że z zewnątrz pewnie nic takiego się nie działo i, i nikt na dobrą sprawę nie wie, co się wtedy działo, ale tak. Więc też sięgałam po raczej takie lekkie rzeczy i, i ciekawiło mnie dużo popularnych książek. Teraz wciąż czasami trudno jest mi nie ulegać temu poznawaniu książek, które zachwycają wiele osób, ale, ale śmiesznie się tak patrzy na siebie z przeszłości i za chwilę też zobaczycie jakiś kontrast. Wiadomo, że gust się w jakiś tam sposób zmienia, wiadomo, że, że te zmiany następują i, i pewnie dobrze, że tak jest, bo, bo tak. Martwi mnie na pewno to, że, że ja nie wiem, czy mam jeszcze książki, które lubię tak najbardziej, najbardziej, bo, bo właśnie, bo się zmieniam i, i jest to ciekawe. Strasznie dziwnie ogląda się siebie z przeszłości. Ja akurat tych nagrań, które tak naj, najdziwniej na mnie działają, tutaj nie zobaczycie, ale jak nagrywacie i jak montujecie samych siebie, to oswajacie się z tym widokiem, ale, No wiadomo, że mam teraz bardziej swój współczesny obraz w głowie niż ten sprzed czterech lat na przykład i śmiesznie się na to patrzy i jest naprawdę bardzo duży kontrast i oprócz tego, że jestem starsza, ważę więcej i mam trochę dłuższe <laughs> włosy, mam wrażenie też, że głos mi się obniżył. Mam też takie poczucie, że niby nie zmieniło się wiele, a równocześnie zmieniło się bardzo dużo i to jest strasznie dziwne, bo tak jak mówię, na co dzień nie mamy takiego wglądu w to wszystko i, i śmiesznie się patrzy na te zmiany. Ciekawie się patrzy na te zmiany i ciekawie jest też się ze sobą samym nie zgadzać. Nie przedłużając, zostawiam Was z sobą z przeszłości. Niestety nie zrobimy tego w taki bajerancki sposób, że tutaj będzie się wyświetlał filmik, tylko po prostu obejrzycie sobie całość i za chwilę odniosę się do tych swoich wyborów. W końcu widzimy się w książkowym podsumowaniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. I powiem Wam, że miałam ogromny problem z wyborem tych książek. Nie dlatego, że przeczytałam mało dobrych rzeczy, a właśnie dlatego, że właściwie niewiele lektur mnie zawiodło tak naprawdę. Jeżeli myślę o takich rozczarowaniach faktycznych, to ich właściwie nie było. Bo było to nieszczęsne Drzewo Anioła ostatnio. I to nie jest powieść bardzo zła, ale po prostu rozczarowała mnie i czytałam masę lepszych powieści, stąd to rozczarowanie. A druga książka, która uważam, że jest bardzo pobieżnym potraktowaniem tematu i nie powołuje się na żadne rzetelne źródła, jest po prostu takim sobie o poradniczkiem autorki. To Nie odkładaj życia na później Joanny Godeckiej. I, ale tutaj też nie miałam jakichś oczekiwań żadnych właściwie, ale po prostu uważam, że w temacie rozwoju, bycia szczęśliwym i tak dalej jest masa o wiele lepszych pozycji rzetelnie przygotowanych, to nie jest jedna z nich. I to by było na tyle tak naprawdę. I jak tak luźno sobie wypisywałam książki, które bardzo polubiłam w tym roku, wyszło mi ich około dwudziestu, co uważam jest zbyt dużą liczbą, żeby o nich mówić, dlatego skupiam się tutaj wyłącznie na tych lekturach, które dla mnie są naprawdę ważne. Nie wszystkie są lekturami wydanymi w tym roku, ale tak jakoś wyszło zupełnie przypadkiem, że większość tak. Wybrałam moją złotą siódemkę, o której wam tu powiem. Że byłam przekonana, że przeczytałam naprawdę niewiele rzeczy fikcyjnych i sobie to policzyłam wczoraj. I wyszło mi na to, że jest równiutko pół na pół, jeżeli chodzi o czystą fikcję i o rzeczy związane z niefikcją. Były też jakieś tam rzeczy związane z poezją, chociaż niewiele. Były powieści graficzne, często biograficzne. Czystej fikcji było połowa, równiusieńko. I tęsknię za fikcją, powiem wam. Ciekawa jestem, jak te proporcje się rozłożą za rok. I zacznijmy od końca, czyli od książek, o których słyszeliście na pewno niedawno na moim kanale.
Pierwszą z nich jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni cudowności autorki Cudownego Chłopaka. I to jest tak naprawdę zbiór cytatów okraszonych wstawkami, comiesięcznymi wstawkami związanymi z Cudownym Chłopakiem. Odsyłam Was do ostatniego podsumowania. Dlaczego ta książka tu się znajduje? Dlatego, że w wielu trudnych momentach i w wielu takich momentach, kiedy szukałam słów wsparcia, to właśnie w niej je znajdowałam. I to jest właśnie dla mnie moc słów, moc literatury. I czasami naprawdę w bardzo prostym zdaniu, w bardzo na pozór banalnej myśli można znaleźć coś dla siebie, coś, co nas jakoś postawi na nogi, czy jakoś nas wesprze. Dlatego ta książka tu jest, dlatego będę ją czytać kolejny rok, dzień po dniu. I dlatego też Was do tego zachęcam. Kolejna książka, książka, którą krytykowałam i książka też, o której mówiłam ostatnio. I jest to instrukcja obsługi Stephena Kinga. Dlaczego znajduje się w takim razie w tym zestawieniu najważniejszych moich książek dwa tysiące dziewiętnastego? Dlatego, że wskrzesiła w pewnym sensie moją miłość do Kinga. Bardzo się cieszę, że ją przeczytałam. Wskrzesiła to jest złe słowo, bo ta miłość nigdy nie umarła, ale taka się teraz czuję przepełniona tym światem. Wiem, że ten świat stworzony przez autora jest bardzo dużą częścią mojego życia i będzie jeszcze większą, bo wiem, że King będzie autorem, który będzie się przewijał do końca mojego życia i co by się nie działo, zawsze będę miała do niego ogromny sentyment. Dlatego to jest pozycja tak ważna, bo to była moja podróż sentymentalna, odkrywanie pewnych rzeczy na nowo, albo dopiero rozbudzanie tego entuzjazmu przed odkrywaniem kolejnych, których jeszcze nie znam. To jest dla mnie akurat taki symbol miłości do literatury i akurat do konkretnego autora. Dalej książka symboliczna. Zbiór wywiadów Agnieszki Jucewicz, Czując. I ja o tych zbiorach wszystkich, bo przeczytałam ich cztery chyba w tym roku. Tam było Kochaj wystarczająco dobrze, Żyj wystarczająco dobrze i takie różne. I to są wywiady dotyczące emocji, dotyczące psychologii, wywiady z osobami, które zajmują się emocjami. Najczęściej są to psychologowie, chyba sami psychologowie. I tutaj autorka rozbraja każdą z emocji. I ta książka jest symboliczna, bo właściwie mogłabym wybrać którąś z pozostałych, chociaż wydaje mi się, że ta zrobiła na mnie największe wrażenie, bo była pierwsza. Ja wywiady pani Agnieszki znam też z Wysokich Obcasów, czy tam z, z tych dodatków psychologicznych. I no dla mnie to jest bardzo, bardzo ważna lektura, bardzo rozwijająca, poszerzająca świadomość i też pozwalająca zrozumieć lepiej siebie i innych. Jeżeli lubicie tak zagłębiać się w tego typu sprawy, to wam bardzo polecam. Ja dzięki tym książkom czuję się trochę mądrzejszym <laughs> człowiekiem i lepiej rozumiejącym rzeczywistość, co jest dla mnie bardzo ważne. Czy to wpływa realnie na moje zachowanie? Mam nadzieję, że w minimalnym stopniu tak, Chociaż chciałabym bardziej, ale wiem, że nie mogę się cisnąć powoli. Rozwój nie jest niczym szybkim, zwłaszcza jeżeli chodzi o jakieś sprawy emocjonalne i własne problemy, więc powolutku, ale właśnie tego typu lektury bardzo mi pomagają w lepszym życiu najzwyczajniej w świecie i w lepszym byciu ze sobą i z innymi, dlatego tak bardzo je polecam. I jeżeli słyszycie te dziwne dźwięki, to ja uderzam o choinkę i przepraszam za to. Dalej mikropowieść właściwie. Dziewczyna z konbini Sayaki Muraty. I to jest niewielka historia, niewielkich rozmiarów, niepozorna zupełnie, a chociaż od jej przeczytania minęło wiele czasu, siedzi mi ona w głowie, kiedy myślę sobie o społeczeństwie, o różnych rolach społecznych i o w ogóle życiu, najprościej ujmując. Odsyłam Was do mojej pełnej opinii, tam się rozgadałam trochę obok tematu, ale właściwie na temat, tylko nie na temat samej fabuły książki, a właśnie tego społecznego aspektu i tego, jak społeczeństwo wywiera presję na to, kim jesteśmy. To jest bardzo ciekawa lektura i chociaż dzieje się w realiach japońskich, jest też bardzo uniwersalna. Dlatego polecam. Zwłaszcza jeżeli czujecie, że nie pasujecie do ogółu ludzi. Daje do myślenia zdecydowanie. trzynaście rzeczy, których nie robią silne psychicznie kobiety. Nigdy nie mogę wymówić tego tytułu porządnie. Silne psychicznie, nie silnie psychiczne. Autorką jest Amy Morin i o tej książce też bardzo długo i dużo mówiłam. Jeszcze tego nie zmontowałam, boję się aż, bo wiem, że mnie poniosło tam w paru momentach. Ale to jest bardzo ważna lektura, nie tylko dla kobiet i brzmi jak głupi poradnik, ale głupim poradnikiem nie jest. Jest to książka znowu oparta na psychologii. Autorka jest psycholożką, czy psychoterapeutką też, teraz wybaczcie. Sprawdziłam, tak, jest psychoterapeutką. I też osobą po przejściach, więc nie mówi tylko z teorii, a życie bardzo mocno ją doświadczyło i przekuwa to właśnie na pomaganie innym. Ale w skrócie jest to książka, która pokazuje, jak pewne schematy i wychowania, i życia w społeczeństwie rządzą nami, jak głęboko są zakorzenione i jak mogą wpływać na to, jak postrzegamy siebie, jak zachowujemy się w życiu codziennym i też pokazuje, co jest złe, co jest dobre, daje mnóstwo przykładów, mówi o tym, jak można to przezwyciężyć i znów poszerza bardzo spojrzenie na świat, na samych siebie i na wszystko ogólnie. I teraz czuję, że się plączę i powtarzam. Jeżeli szukacie takiej lektury wzmacniającej, dobrze <laughs> robiącej na głowę, pozwalającej zmienić w minimalnym stopniu rzeczywistość na lepsze i mądrej najzwyczajniej w świecie, to bardzo, bardzo Was zachęcam, niezależnie od płci. Chociaż wiem, że są też inne lektury tej autorki, po które będę sięgać w przyszłości na pewno.
Bo o sile psychicznej napisała o wiele więcej niż to. Warto, zdecydowanie. Przed nami ścisła dwójka mojego podsumowania. Nie przywiązujcie wagi do tych miejsc, chociaż te ostatnie cztery pozycje, gdybym miała skrócić listę, to byłyby to właśnie te cztery. I na drugim miejscu mamy Listy Maresi. Obszerną opinię również znajdziecie na kanale o całych kronikach Czerwonego Klasztoru, ale listy, jeżeli chodzi o fikcję literacką, to jest zdecydowanie najlepsza rzecz, którą przeczytałam od dawna. Książka, do której byłam uprzedzona, bo niby fantastyka młodzieżowa, coś w ten deseń, ale mówienie o tej książce, o tej serii w ten sposób to jest tak duże uproszczenie i tak, tak wielkie niedopowiedzenie, że nie ma co przejmować się tą łatką. Na pewno nie jest to literatura dziecięca. Dla starszej młodzieży i dla dorosłych, moim zdaniem. Opowieść o, o jednostce, o byciu kobietą, o wiedzy, o miłości, o przyjaźni, o rodzinie, o tradycji, o religii, o wszystkim, co się da. W bardzo przystępnej formie. Prosta rzecz, a mądra, wartościowa i po prostu naprawdę, jeżeli chodzi o fikcję, to jest chyba jedyna rzecz, której od bardzo dawna dałam dziesięć na dziesięć. Nie lubię tych ocen liczbowych, ale chcę wam zilustrować, jak dobra to jest książka i ja naprawdę nie mam jej nic do zarzucenia akurat tej części. Uważam, że jest świetnym zwień- zwieńczeniem cyklu, polecam wam cały cykl, ale do mojego serca na zawsze trafią najbardziej listy. I jest to naprawdę lektura z masą tropów. Lekka w czytaniu, trudna w tematyce. Coś pięknego. Piękna baśń dla dorosłych, baśń na miarę naszych czasów. I na koniec książka, o której też mówiłam. Książka nietypowa, książka bardzo ważna i jest to autobiografia. I jest to książka Pokonać mur Mariny Abramović. Też dużo o niej mówiłam, też odsyłam was oczywiście do oddzielnej opinii. Dlaczego ona się tu znajduje? Bo pokazuje, jak różnymi ludźmi możemy być, a mimo to, a właśnie może dlatego czerpać od siebie bardzo dużo. Bo chociaż Marina jest totalnie inną osobą niż ja i właściwie nie wiem, jakie mamy punkty wspólne w podejściu do świata ze sobą. Myślę, że jest ich bardzo niewiele. To uwielbiam ją jako osobę, naprawdę. Po lekturze tej książki, po wystawie, po tym wszystkim, co się działo w moim życiu wokół Mariny w tym roku, mam ochotę podejść do niej i ją przytulić. I wiem, że tego nie zrobię nigdy, ale wirtualnie teraz to robię i mówię o tym. Podziwiam Marinę za jej siłę, za jej konsekwencje, Za to, że mimo naprawdę trudnego życia wyszła na prostą, stała się artystką, spełniła swój cel, spełniła swoje marzenia. Mimo wielokrotnie złamanego serca też się nie poddawała i z tego co wiem jest obecnie w szczęśliwym związku i mimo dojrzałego wieku czuje się dobrze, czuje się żywa, czuje się spełniona. Bardzo jej tego wszystkiego gratuluję. Mam nadzieję, że póki będzie miała siłę, będzie działać dalej i tworzyć rzeczy ważne, łamiące tabu, ale bardzo potrzebne. I szczerze mówiąc nie spodziewałam się, że ta lektura będzie dla mnie aż tyle znaczyć, i ta wystawa, i to wszystko. I co mogę więcej powiedzieć? Odsyłam Was do mojej dłuższej opinii i rozważań wokół Mariny. I tam też jest dużo takich społecznych przemyśleń. I tak wygląda moja złota siódemka, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dziewiętnasty. Tak wyszło, że mam ze sobą tylko cztery z tych siedmiu książek. Dwie czytałam elektronicznie, jedna jest u mojej cioci. Dzielcie się też swoimi ulubionymi lekturami tego roku. Ja mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym znajdę jeszcze więcej wartościowych lektur i będę wybierać je jeszcze lepiej dla siebie i skupię się rzeczywiście na wybieraniu ich dla siebie, nie patrząc kompletnie na nikogo dookoła, bo walczę, ciągle walczę z presją kulturalną. I to jest okropne, jak to dopada człowieka, zwłaszcza jeżeli się tworzy cokolwiek w internecie. Wiem, że nigdy nie będę znać wszystkiego, nie muszę tego robić i nie chcę, bo najważniejsze są dla mnie te rzeczy, które mają wartość dla mnie i przez to mogę przekazać ją też Wam. Dlatego nie wiem, czy to zaznaczyłam, to są moje najważniejsze lektury tego roku, nie najważniejsze w jakimś kontekście światowo-literackim, bo zupełnie nie. Cieszę się, że tyle dobrych lektur za mną. Mam nadzieję, że kolejne tyle albo i jeszcze więcej przede mną i dwa tysiące dwudziesty będzie jeszcze ciekawszy literacko i wniesie jeszcze więcej w moje życie i w wasze również. Do zobaczenia w lekturach, filmach czy innych rzeczach, o których będę opowiadać dwa tysiące dwudziestego roku. Domykamy dwa tysiące dziewiętnasty i ruszamy w kolejny. Do zobaczenia następnym razem. Pa!
Rozczarowania pominę, rozczarowania jak najbardziej podtrzymuję. Jak być może wiecie, przebrnęłam przez całą serię o siedmiu siostrach i być może już wtedy to drzewo anioła powinno zasiać we mnie pewien nie-, niepokój, żebym nie kontynuowała tego. Ale pamiętam, bardzo mi się nie podobała ta książka, i, a to drugie to już w ogóle takie około poradnikowe. Bardzo złe tam to było. Przechodząc do tych książek dobrych, trzysta sześćdziesiąt pięć dni <laughs>
Cudowności, czyli cytaty na każdy dzień związane z książką dla dzieci, z cudownym chłopakiem. To był w sumie taki całoroczny kalendarz adwentowy dla mnie z cytatami. Czytałam tę książkę chyba trzy razy i już, już mi się nie chce, bo znam na pamięć te cytaty w pewnym momencie. Czy dzisiaj bym ją wybrała? Pewnie nie, bo właśnie, bo już ją za dobrze znam i nie wiem. Ale być może kiedyś będę wracać sobie do tych cytatów, bo było tam wiele myśli, które lubiłam. Instrukcja obsługi Stephena Kinga Roberta Ziębińskiego. Jest to książka, która rozkłada na czynniki pierwsze całą twórczość Kinga i było to dla mnie coś, coś ciekawego, coś wciągającego. I teraz ja z tym Kingiem nie mogę, ostatnio bardzo często o nim mówię, ale też się zastanawiam, na ile to jest z mojej strony sentyment, a na ile faktycznie dzisiaj doceniałabym te wszystkie książki. Wciąż są rzeczy w jego prozie, które lubię, ale fakt, że od bardzo długiego czasu nie potrafię skończyć żadnej jego książki, może powinien mi dać trochę do myślenia. Co nie zmienia faktu, że będę próbować i, i też wracać do niektórych książek, bo do kilku na pewno chciałabym w przyszłości wrócić. W ogóle o, o tamtej książce cały materiał długi kiedyś nagrałam i pamiętam, że też w tym swetrze. Ten sweter tak mnie gryzie w tym momencie, że zwariuję za chwilę. Książka Czując Agnieszki Jucewicz to są wywiady psychologiczne, wywiady o emocjach, wywiady tłumaczące pewne schematy działania emocji. Ja pamiętam, że tych książek wtedy cztery czy pięć przeczytałam, bo są bardzo różne wywiady tej, tej pani z, z różnymi specjalistami. Był to taki moment, że ja potrzebowałam bardzo takiego wsparcia w postaci właśnie książkowej, na inne nie było mnie w tamtym momencie stać, więc szukałam ratunku dla samej siebie w książkach i, i te wywiady, tamte treści sprawdziły się w tej roli bardzo dobrze. Jakbym to odebrała dzisiaj, nie wiem, ale wydaje mi się, że to były naprawdę niezłe takie treści okołopsychologiczne, które potrafią rozjaśnić wiele problemów osobom, które nie są na co dzień ściśle związane z psychologią i nie są psychologami po prostu, ani nie są w żadnych terapiach, więc wtedy wydawało mi się to spoko. Z perspektywy czasu też myślę, że byłoby to w porządku. Żeby się przekonać, musiałabym do tego wrócić, natomiast nie planuję tego w tym momencie. Dziewczyna z konbini i to jest tego typu strzał, że myślę, że wciąż będę się zgadzała z tą książką. Książka o niedopasowaniu do społeczeństwa. Jest to temat, który bardzo lubię.
I lubię go w różnych formach, mimo że pewnie bezpośrednio aż tak nie powinnam się z nim utożsamiać, ale bardzo nie lubię narzucania jednostkom życia w konkretny sposób, dlatego przepotwornie frustruje mnie, kiedy, kiedy ktoś próbuje przeforsować czyjeś wybory i nakłonić go do życia zupełnie inaczej niż ta osoba oczekuje. Zwłaszcza jeżeli nie robi nikomu tym swoim życiem krzywdy, no bo ja rozumiem, że próbujemy przystosować jednostki nieprzystosowane, kiedy faktycznie komuś zagrażają i to jak najbardziej jest naturalne. Natomiast jeżeli to jest kwestia wyboru pracy, no to błagam, tak podstawowe, tak indywidualne decyzje, że nikomu do tego nic nie powinno być. I, i bardzo dobrze wspominam tę książkę i sądzę, że dziś podobałaby mi się tak samo bardzo jak wtedy. I na moim poprzednim kanale był o niej materiał, więc jeśli macie ochotę, wydaje mi się, że mogę was do niego odesłać. trzynaście rzeczy, których nie robią silne psychicznie kobiety. I tak jak wam mówiłam przed chwilą, ja bardzo takich treści w tamtym momencie życia potrzebowałam, poszukiwałam. I z tego co pamiętam, to była naprawdę niezła książka. Ta oprawa, ten tytuł brzmi tak, tak sobie. Ale pamiętam, że były tam konkretne historie, konkretne sytuacje i, i przykłady tego, jak można odwrócić swoje myślenie o nich i jak to przepracować. Sama autorka też wydaje mi się, że miała potwornie trudne życie i nie dosyć, że opowiada o tym z perspektywy psychologicznej, to odnosi się też do własnych doświadczeń, więc ma tak jakby to podwójne doświadczenie. Dla mnie były to w tamtym momencie lektury wspierające i wydaje mi się, że wciąż jeśli czegoś takiego potrzebujecie, to to jest w porządku. Pamiętam, że jest też taka ogólna książka, bo ta koncentruje się na kobietach, ale jest też po prostu o ludziach. I chciałam ją przeczytać, nie przeczytałam. Może jak będę miała jakiś słabszy moment, jeszcze po nią sięgnę, bo no tak jak mówię, wspominam to jako niezłe i dość rzetelne, z kategorii okołopsychologiczne, wspierające, więc powinno być w porządku. Listy Maresi. I to jest książka, która mnie najbardziej zaskoczyła z tego zestawienia, bo ja pamiętam, że ona mi się bardzo podobała, ale nie pamiętałam, że aż tak. I pierwsza część tego cyklu, tej trylogii jest taka najmniej ciekawa, najmniej dopracowana, wydaje mi się, i wiele osób zniechęca się do reszty przez nią. Ale dla mnie fabularnie ta ostatnia bardzo się sprawdziła i nie mam pojęcia, jakbym ją odebrała dzisiaj. Pamiętam niektóre wątki, to jest taka baśniowa historia dla starszej młodzieży w sumie. Myślę, żeby mi się podobała, natomiast nie jestem przekonana, czy umieściłabym ją w tym zestawieniu najlepszych książek. Podobnie te treści psychologiczne, nie wiem, ale też No aktualnie nie czuję potrzeby sięgania po takie rzeczy, więc w ogóle by ich tu nie było. I biografia Mariny Abramović, książka, którą na pewno wybrałabym też dzisiaj, bo sama postać Mariny jest bardzo interesująca. Jest to artystka, która mnie ciekawi, która mnie inspiruje i która wciąż jest w jakiś sposób dla mnie ważna. I to był też rok, w którym byłam na jej wystawie w Toruniu, więc to wszystko się skumulowało. Tutaj czytam tę biografię, tutaj jechałam na, na tę wystawę i no bardzo dobrze to wspominam i też pamiętam, że nagrałam cały oddzielny materiał na ten temat, który jeszcze gdzieś tam jest w czeluściach internetu, więc jeśli macie ochotę, to was do niego zapraszam. I tak, to jest wybór, z którym mam najmniej wątpliwości, że dzisiaj zgodziłabym się. Więc z tego zestawienia Marina, Dziewczyna z konbini na pewno i być może wybrałabym też książkę o Kingu, bo wciąż jest to ten ogromny sentyment i jest to coś, co gdzieś ze mną cały czas jest, chociaż ta książka nie była doskonałą książką i też miałam do niej trochę zarzutów. Więc tak, to jest moja trójka z dwa tysiące dziewiętnastego roku, która została ze mną w jakiś sposób do dziś. Skoro omówiliśmy już zaległe książki, przejdziemy do losowania cytatu. Magiczna czapka z cytatami jest z nami. W środku mam woreczek, dlatego on tak szeleści. Ale nie chciałabym niczego tutaj zgubić. Jest, jest coś dużego, taki bardzo duży rulon mi się wylosował. I jest to cytat świąteczny. Jest mnóstwo rzeczy, które przyniosły mi wiele dobrego, choć nie przyniosły mi żadnego zysku. Taką rzeczą są właśnie święta Bożego Narodzenia. Oczywiście jest to czas hołdu i czci dla samego wydarzenia, ale dla mnie święta to także miły czas dobroci, wybaczenia i miłosierdzia. Teraz macie pięć sekund, żeby odpowiedzieć, skąd pochodzi ten cytat. Jest to oczywiście opowieść wigilijna, więc zostajemy w klimacie świątecznym. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście tu ze mną. Zachęcam do zostawiania po sobie jakiegokolwiek śladu w komentarzu i widzimy się już jutro o dwudziestej piętnaście. Pa!